Nigdy nie widziałem, żeby jakiekolwiek auto miało więcej tripu niż ten Mini Cooper. Zaraz wam pokażę, z czym się on kojarzy. Ali G in the house.
At first I was afraid, I was petrified.
Przegrałem dzisiaj czterdzieści tysięcy FIFA. Przesuń palcem do góry i to zobacz. Cześć, w ostatnim czasie miałem możliwość testowania nowego telefonu Oppo Reno pięć, którego trzymam właśnie w mojej prawej ręce. Przez ten czas wyłoniłem trzy najważniejsze funkcje, które mi się najbardziej spodobały albo po prostu były najbardziej dla mnie potrzebne. Pierwszą z nich jest po prostu możliwość szybkiego naładowania tego telefonu, ponieważ telefon ładuje nam się już trzydzieści minut dzięki tej szybkoładowarce. Drugą i w sumie najciekawszą funkcją według mnie jest możliwość nagrywania dwoma kamerami naraz. Funkcja nazywa się Dual View i pozwala nam na przykład nagrać żonglerkę Pateca przy okazji nagrywając swoją reakcję. A trzecia funkcja, którą wybrałem, skierowana jest do osób, które robią zdjęcia, nagrywają jakieś wideo i jest to funkcja Night Mode, która pozwala nam uzyskać ciekawe efekty zdjęciowe właśnie po zmroku, czy właśnie ciekawe filmy bardzo ładnie wyciągnięte także po ciemku.